Ojej, synowo, zostawiliśmy portfel w domu, a karty też. Zaśmiali się głośno teściowie, gdy w restauracji przynieśli rachunek na 200 tysięcy za nasze urodziny. Ale ich śmiech ustał, gdy spokojnie powiedziałam: zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta oglądasz. Miłej opowieści. Wandzia Rutkowska stanęła w progu jadalni, a cisza, która panowała za drzwiami, zyskała niemal namacalną gęstość. Każdy krok odbijał się echem w pustej przestrzeni, w której przed chwilą jeszcze trwało coś nieuchwytnego. Drobne oddechy, stukot sztućców, szept niezdecydowania. Tym razem jednak zamiast spokoju poczuła jedynie ciężar, jakby imadło zaciskało się na jej piersi. Przez lata nauczyła się opierać na chłodzie milczenia, udając, że emocje istnieją gdzieś daleko poza nią. Ale teraz każda ukryta myśl domagała się wyrwania na światło dzienne. Przy dębowym stole, którego masywność zdawała się wzmacniać odczucie osaczenia, starannie ułożono zastawę. Lśniące talerze, idealnie wyprofilowane sztućce i kryształowe kieliszki, w których kiedyś odbijały się promienie słońca. Dziś jednak nad stołem zawisło tylko sztuczne światło lampy, niezdarne w ujawnianiu drżenia rąk kobiety. Wandzia usiadła na jednym z krzeseł, czując, jak drewno chłodzi jej nagrzane od niepokoju ciało. Obok niej Szymon Radomski przewracał kartki katalogu z meblami, ale jego ruchy były pozbawione skupienia, upodobnione do bezmyślnego przekładania kartek papieru. Wiedziała, że w jego oczach dom to skrawek codzienności, służący do resetu po pracy i weekendowym maratonie seriali. Wszystkie kwestie finansowe, rachunki, domowe naprawy przenosił je na barki swojej matki, tak jakby nie dotyczyły go osobiście. Wandzia wzięła powolny wdech. Czuła bicie serca tak głośne, że mogłaby przysiąc, iż słyszy je nie tylko w swoich uszach. Uściskała dłonie, próbując zagłuszyć wewnętrzny alarm, ale z każdą sekundą poczucie nadciągającej konfrontacji stawało się silniejsze. Szymonie, wyrwało się jej cicho, ale w pustym pomieszczeniu głos brzmiał donośnie, jakby chciał przebić się przez mur obojętności. Szymon odłożył katalog, unosząc pytające brwi. Tak? Odpowiedział, a w jego tonie zabrzmiała nuta zaskoczenia skrzyżowana z lekką irytacją. Musimy porozmawiać o naszych wydatkach. Chwila zawieszenia rozciągnęła się między nimi niczym pusta kartka, gotowa przyjąć zapis ich wzajemnych rozliczeń. Wandzia poczuła, że słowa wibrują na granicy jej gardła. W końcu wybuchły jednym tchem.
W tym miesiącu zapłaciłam rachunki za prąd, wodę i czynsz, nie tylko za nasze mieszkanie, lecz także za domek na Mazurach twojej mamy. Dokonałam przelewu za prezent na urodziny twojego ojca, a później pokryłam koszty naprawy twojego samochodu po tej stłuczce na Mokotowie. Głos jej drżał, a każde kolejne słowo zdawało się ważyć tonę. Szymon zmrużył oczy i przez chwilę wpatrywał się w stół, jakby próbował odczytać z faktur coś więcej niż cyfry. W końcu wyrwał z siebie ciche och. To monosylabowe westchnienie zabrzmiało ulżyście, lecz w jego tonie pobrzmiewała też wina. Wandzia dostrzegła błysk tęsknoty za upustem emocji, ale również gniew, że to nie on stanął naprzeciw odpowiedzialności. W ciszy, która powstała po tej wymianie zdań, każda sekunda zdawała się potęgować ciężar jej decyzji. W jej wnętrzu narastało przekonanie, że nie może już dłużej dźwigać samodzielnie ciężaru cudzych zobowiązań. Przez lata skrywała swoje potrzeby, redukując je do cichego szeptu, który tylko ona znała. Teraz jednak usłyszała, że milczenie może być głośniejsze od krzyku, a jej własne pragnienia zyskały prawo do istnienia. Nie mogę już tak dalej, powiedziała, a słowa wypłynęły z niej z niespodziewaną siłą. Jej wzrok utkwił w Szymonie. Zobaczyła w nim człowieka, którego kochała, ale też kogoś, kto nie dostrzegał ciężaru, jaki znosiła. Potrzebuję, żebyś wziął odpowiedzialność za to, co należy do nas obu. On zamrugał kilkakrotnie, jakby w ten sposób próbował przemieścić swój umysł z jednej rzeczywistości do drugiej. W końcu skinął głową, a w jego oczach pojawiła się mieszanka ulgi i niepewności. Zapowiedź tego, że być może zaczyna rozumieć, jak wiele zniosła. Gdy zapadła noc, a jadalnia wypełniła się jedynie odgłosem ich oddechów, Wandzia uświadomiła sobie, że to był moment przełomowy. Milczenie, które przez lata tworzyło mur, zaczęło się kruszyć pod naporem prawdy. W niej samej budziła się nowa siła, gotowa do stanięcia w obronie własnych granic. W tej scenie kryło się zarazem zakończenie i początek, jak gdyby zamykający się rozdział życia otwierał drzwi do przestrzeni, w której mieli śmielej kochać i szanować siebie nawzajem. I wtedy, po długiej chwili ciszy, Szymon westchnął. Zaczniemy od nowa. Drzwi prowadzące do salonu otworzyły się z cichym skrzypnięciem, jakby same ściany chciały przypomnieć Wandzi, że znalazła się w świecie, w którym każdy gest bywa oceniany. Marmurowa posadzka odbijała kroki gości, a echo ich rozmów niosło się po długim korytarzu niczym zapowiedź zbliżającej się inscenizacji.
Bogumiła Radomska stała w progu, sztywna jak dyrygentka na podium, gotowa wprowadzić wszystkich w perfekcyjnie wyreżyserowaną scenę rodzinnego spotkania. Kochani, proszę, zapraszam do środka, zawołała z idealnie wyćwiczonym uśmiechem, wskazując ręką rząd wypastowanych krzeseł i sof ustawionych naprzeciw stolika z przekąskami. Każdy mebel lśnił, a obrus z delikatnego lnu układał się w precyzyjne fałdy, jakby oczekiwał na wielką galę, a nie skromny wieczór u teściów. Wandzia odruchowo wyprostowała plecy i ruszyła za Szymonem, czując pod piętami każdy chłodny płatek marmuru. W powietrzu unosił się zapach oliwy, która służyła do przygotowania carpaccio z buraka oraz ledwie wyczuwalny aromat świeżo krojonego koziego sera. Kremowe bruschetty z połyskującymi sokiem pomidorów zdawały się aż kusić barwą, ale żadna z potraw nie przykuła większej uwagi niż sama grzeczność domowników. Bogumiła, stojąc obok stołu, poprawiała ozdobny kok i spoglądała na Wandzię z taką dumą, jakby chciała upewnić się, że jej krytycy nie przegapili ani jednej idealnej nitki haftu. Wandziu, skarbie, jak się masz? Zagadnęła z pozorną czułością, odstawiając na talerzykach kolejny plaster buraka. W tonie Bogumiły brzmiała więcej próżności niż szczerości. Wandzia skinęła głową i uśmiechnęła się lekko, choć serce biło jej mocno, niczym młot kowalski uderzający o stal. Próbowała skupić myśli, by nie dać się przytłoczyć nadmiarem pozorów. Przecież to miało być zwykłe rodzinne spotkanie, a nie scena z teatru, którym rządzili teściowie. Mieszko, mąż Bogumiły, stał przy ścianie z tajemniczym wyrazem twarzy, jakby analizował proporcje światła padającego na ich twarze. Jego milczenie było równie wymowne, co słowa żony. Wszystko jest dopięte na ostatni guzik, a każdy szczegół służy budowaniu wizerunku idealnej rodziny. Gdy goście zajęli już miejsca, podano polędwiczki wieprzowe w gęstym sosie borowikowym, którego zapach zdawał się unosić w rześkim powietrzu. Szymon sięgnął po sztućce, zerkając na Wandzię z troską. Mamusiu, proszę, może nie teraz, wyszeptał, kładąc dłoń na jej ramieniu. Jego głos był miękki i ochraniający, jakby chciał zdusić kolejną falę pochwał jeszcze w zarodku. Bogumiła zawahała się na ułamek sekundy, spojrzała na syna i odwróciła wzrok, jakby miała za chwilę zrezygnować z dalszego poklepywania po plecach Wandzi.
Jej rumieniec zdradzał niepokój. Widocznie źle znosiła brak pełnej uwagi. Wandzia poczuła, jak z każdą chwilą najada się gniewu. Gniewu na to, że jej ofiarność traktowano jak kolejny drobiazg do pokazania, jak wystawny zegarek na ręku bogacza. Spojrzała na gości, znajome twarze przyjaciół teściów, którzy kiwali głowami, jakby uczestniczyli w recytacji scenariusza, a nie w prawdziwej rozmowie. Dziękuję wam za przybycie i miłe słowa. Zaczęła cicho, podnosząc głowę na tyle, by każdy zauważył, że chce zabrać głos. W sali zapanowała cisza, ta sama, która jeszcze przed chwilą wypełniała korytarz. Jej serce dudniło w uszach, a oddech stawał się krótkim szarpnięciem. Chciałabym jednak, abyście wiedzieli, że moja pomoc nie jest po prostu służbą. Robiłam to z miłości i z poczucia wspólnoty, ale nie chcę, by było to postrzegane jako coś oczywistego. Goście spojrzeli po sobie, zdezorientowani taką odwagą. Szymon ścisnął jej dłoń, dając znać, że stoi przy niej mimo wszystko. Bogumiła otworzyła usta, jakby chciała przerwać te słowa, lecz w ostatniej chwili się powstrzymała, jakby ktoś szarpnął ją za szarą strefę reżyserki. Chciałabym, żebyśmy wszyscy zrozumieli, że ciężar domowych obowiązków i finansów nie może spoczywać tylko na jednej osobie. Kontynuowała Wandzia, czując, że wreszcie używa głosu, który przez lata był tłumiony. Potrzebuję, abyście traktowali moje starania z takim samym szacunkiem, jakbym była formalnym gospodarzem tego spotkania. W powietrzu zawisło zdumienie. Kolejne sztućce pokroiły mięso w ciszy, której żadna z potraw nie mogła zagłuszyć. Wreszcie Mieszko skinął głową, a nawet Bogumiła odłożyła kieliszek, jakby decydując się, że może warto wysłuchać cudzych potrzeb. W tej chwili Wandzia poczuła, że coś w niej pęka. Ciężar długo skrywanej frustracji wypływa na powierzchnię, jednocześnie otwierając przed nią nowe drzwi. Widziała, jak Szymon patrzy na nią z mieszaniną podziwu i troski, a w oczach teściów pojawiła się nuta zrozumienia, której nie słyszała od miesięcy. Kiedy miarowy chrzęst widelców powrócił, Wandzia uśmiechnęła się lekko. Pierwszy prawdziwy uśmiech od dłuższego czasu. Wiedziała, że to spotkanie jest krokiem milowym, a nieustanny lęk przed oceną zaczyna ustępować miejsca nadziei. I wtedy, w półmroku salonu, Szymon wstał od stołu i z głębokim oddechem wypowiedział słowa, które brzmiały jak zaproszenie do nowego etapu. Zróbmy coś razem, bez podziału na role.
Salonik opustoszał z rozmów, jakby ktoś nacisnął przycisk pauza tuż po słowach Szymona. Ciche brzęknięcie kieliszków i szmer przesuwanych krzeseł ustały natychmiast, gdy Wandzia wstała, trzymając ciemnobrązową teczkę z wygładzonej skóry. Wszystkie oczy zwróciły się ku niej. Bogumiła z napięciem w świetle oczu, Mieszko z dłonią niemal zaciskającą się na oparciu fotela, Szymon z bijącym szybciej sercem, którego rytm odbijał się w chrapliwym oddechu końcowego zdania jej ostatniej wypowiedzi. Narrator obserwuje Wandzię, jak spokojnym, ale zdecydowanym ruchem kładzie teczkę na środku stołu. W powietrzu czuć napięcie. Coś, co miało pozostać w zakamarkach jej duszy, zaraz ujrzy światło dzienne. Cienie migoczą na ścianach, gdzieniegdzie odbijając kryształowe kieliszki, lecz to teczka z dokumentami staje się teraz centrum uwagi. Proszę was o uwagę. Zaczyna cicho, niemal szeptem, a jednak słowa rozchodzą się echem. Przez ostatnich 5 lat gromadziłam każdy dowód mojej pomocy dla waszej rodziny. Bogumiła wznosi brwi, próbując wypuścić z siebie słowa zdziwienia, ale powstrzymuje je zaledwie drgnięcie kącików ust. Mieszko prostuje się nieznacznie, jakby chciał wkroczyć do akcji, lecz nie wtrąca się. Szymon składa ręce razem, jakby wyczekiwał rozstrzygającego momentu. Wandzia otwiera teczkę z cichym trzaskiem zatrzasku. Kartki i koperty wysypują się niczym liście na wietrze pokoju. Wyciągi bankowe z równiutko pokreślonymi sumami, paragony z niemal zapomnianymi drobnymi zakupami, faktury o barwnych nagłówkach firm remontowych. Wszystko spoczywa teraz na stole w starannym szeregu. Zaczęło się od remontu dachu w naszym domu na Mazurach, mówi, wskazując na pierwszy dokument. Proszę spojrzeć, 120 tysięcy złotych. Pamiętacie, jak długo zwlekaliście, zanim pozwoliliście mi zapłacić? Unosi wzrok na Bogumiłę, która odwraca głowę, ale w oczach ma już przebłysk zawstydzenia. Potem były te nagłe koszty medyczne twojej mamy, Bogumiło, kontynuuje, a głos jej staje się nieco ostrzejszy. 45 tysięcy złotych na prywatne badania i zabiegi. Musiałam zrezygnować z mojego kursu językowego i wyjazdu z przyjaciółkami, żeby dołożyć tej sumy. Mieszko unosi brew, jakby nie mógł uwierzyć, że te cyfry naprawdę padły. Nie śmie jednak przerwać, bo widzi, że Wandzia nie zamierza odpuścić.
Dalej, mówi, sięgając po kolejne paragony. Nowe meble do letniego domu, 250 tysięcy złotych. Prezent na urodziny twojego ojca, Mieszku, 15 tysięcy złotych, a to tylko wycinek listy. Razem blisko 1 000 000 złotych. Wśród gości słychać stłumione westchnienia. Stały przyjaciele rodziny wykrzywiają usta w nerwowym uśmiechu. Szymon odsuwa się o krok, przymierzając się do słowa, lecz widzi, że musi usłyszeć całość przed jakąkolwiek interwencją. Nie jestem waszym bankomatem, mówi Wandzia, wypowiadając te słowa z naciskiem. Nie jestem dobroczyńcą waszego komfortu. To, co robiłam, to nie gest miłości bez granic, ale wyzysk, bo nigdy nie zapytaliście, czy mam na to siłę. Rezygnowałam z wszystkiego, co sprawiało mi radość, byście wy mogli żyć wystawnie. Bogumiła blednie, a Mieszko odsuwa się na oparcie fotela, potrząsając głową z niedowierzaniem. W jego oczach ta liczba zdaje się pętać mu umysł. Nie był przyzwyczajony do konfrontacji z taką sumą, tak dokładnie rozpisaną. Szymon w końcu unosi dłoń, żeby coś powiedzieć. Wandzio, ja... To nie tak, że... Lecz ona podnosi palec w geście ciszy. Dziękuję za wszystkie komplementy i za to, że teraz w końcu słyszę, jak reagujecie. Mówi spokojnie. Ale szanuję siebie na tyle, by zakończyć tę nierówną relację raz na zawsze. Od dzisiaj każda złotówka będzie wynikiem naszej wspólnej decyzji, a nie mojego przymusu. Całe pomieszczenie drży od powagi tych słów. Zapadło milczenie cięższe niż mury tej willi. Nawet zegar na kominku zawiesił swój tyk, jakby chciał dać przestrzeń dla tej prawdy. Wandzia widzi w oczach Szymona ciemne fale zrozumienia i żalu, a na twarzach Bogumiły i Mieszka pierwsze znamiona respektu. W tej chwili kobieta poczuła, że odzyskuje siebie, jakby odlano z niej łańcuchy, które przez lata przyciskały jej piersi. To nie była już kwestia pieniędzy, lecz autonomii i godności. I właśnie wtedy, gdy słońce zza wpół przymkniętych zasłon rzuciło smugi na dokumenty, a echo jej słów wypełniło salon, ona zamknęła teczkę z pewnym, ale delikatnym ruchem. To koniec, powiedziała cicho, choć każdy mógł usłyszeć jej głos. A w następnym momencie Szymon wziął jej dłoń i szepnął: zbudujmy naszą przyszłość na nowych zasadach.
Wandzia obudziła się przy dźwięku własnego oddechu, jakby budziła się w zupełnie nowym świecie. Położyła dłoń na gładkiej pościeli, której delikatny dotyk przypominał jej, że oto znalazła się w bezpiecznej przestrzeni, tym razem już dla siebie. W mieszkaniu przy ulicy Ząbkowskiej panowała cisza, przerywana jedynie cichym szumem ruchu na dole. Tramwaje sunęły po torach, a gdzieś w oddali stukot kół odbijał się od murów kamienic. Wandzia wstała, podeszła do biurka i otworzyła segregator z dokumentami do zamknięcia wspólnego konta w banku PKO. Kartki z rozliczeniami błyszczały w świetle lampki biurkowej, a ona poczuła, że każda suma, każdy paragraf jest pieczęcią jej niezależności. Usiadła na skórzanym fotelu i przez chwilę pozwoliła, by myśli płynęły swobodnie. W jej wnętrzu zapanował nowy rodzaj spokoju, już nie ten nerwowy spokój przed burzą, lecz głęboka świadomość własnej wartości. Obróciła w palcach pierścionek, który jeszcze wczoraj jej ciążył, a teraz stał się symbolem granicy, jaką postawiła. Podniosła się, żeby nalać sobie zielonej herbaty do cienkiej filiżanki. Aromat listków, choć subtelny, dodawał pewności, że pierwsze kroki w nowym życiu są słuszne. Przy stole znalazła listę spraw do załatwienia, wizytę w banku, dostarczenie wypowiedzenia umowy najmu pokoju wspólnego i rozmowę, której najbardziej się obawiała. Gdy zegar wybijał południe, usłyszała dzwonek do drzwi. W drzwiach stanął Szymon. Trzymał w ręku małe pudełeczko ozdobione czerwoną wstążką i spojrzenie tak miękkie, że Wandzia mogła w nim wyczytać całą gamę emocji. Skruchę, otuchę i nadzieję. Wandzio, powiedział cicho, niemal szeptem. Przemyślałem wszystko. Chcę ci podziękować za odwagę i przeprosić za to, że tak długo trwało, zanim zrozumiałem, co naprawdę znaczy być partnerem. Wyciągnął do niej pudełko. Ona spojrzała na niego chłodno, ale w jej oczach migotało coś, co przypominało przebłysk dawnej czułości. To szkatułka z porcelany, wyjaśnił Szymon. Znalazłem rzemieślnika, który wypalał ją ręcznie. Chciałem, żebyś zawsze pamiętała, że twoja wartość jest trwała, delikatna i bezcenna. Wandzia przyjęła prezent, opuściła rąbek wstążki i poczuła, że to gest znaczący więcej niż 1000 słów. Schowała szkatułkę na biurku obok segregatora z dokumentami. Cieszę się, że pracujesz nad sobą, odparła, głos miała spokojny. Ale teraz ja muszę zadbać o siebie.
Po tych słowach wyciągnęła przed siebie teczkę z rozliczeniami i wręczyła ją Szymonowi. Jego dłonie drżały, gdy przyjmował dokumenty. Zrozumiał, że w każdym arkuszu kryje się jej troska o granice i godność. Zrozumiałem, szepnął. Nie zamierzam cię ograniczać. Będę tu obok, ale na twoich warunkach. Wandzia skinęła głową, po czym zaprosiła go, by poszedł z nią na niewielki balkon ukryty za przesuwnymi drzwiami. Ząbkowska tętniła życiem. Przechodnie przemykali w ubraniach do biur, sklepicy otwierali wystawy. Wanda poczuła, że najważniejsze dzieje się tu i teraz w mikroświecie ich decyzji. Co teraz? Zapytał Szymon, nie puszczając jej dłoni. Teraz zaczynam od nowa, odpowiedziała, patrząc mu prosto w oczy. Najpierw zamknę konta wspólne, ustalimy budżet od nowa. Chcę wrócić do kursu pisania, przypomnieć sobie, co sprawiało mi radość. Na moment zawisła między nimi cisza, nie ciężka, ale pełna możliwości. Szymon uśmiechnął się nieśmiało. Chodź, pomogę ci z dokumentami, a potem może pójdziemy razem na wystawę, o której zawsze mówiłaś? Wandzia poczuła, jak w jej sercu rośnie ciepło. To była propozycja partnerstwa, nie wyrzeczenia. Zeszli do wnętrza mieszkania, gdzie dokumenty czekały na ostateczne podpisy. Wspólnie segregowali umowy, rozmawiając o przyszłości, o warsztatach literackich, o marzeniu Wandzi, by napisać książkę i o tym, że Szymon obiecał jej nie przejmować inicjatywy bez wspólnej zgody. Gdy zamknęli ostatni plik, Wandzia odłożyła pióro z takim spokojem, jakby odliczyła ostatnie ciężkie chwile swojego życia. Spojrzała na Szymona. Jego twarz była pełna uznania i troski. Wtedy, w tej niewielkiej chwili triumfu, pozwoliła sobie na uśmiech prawdziwy i beztroski. Wiedziała, że ten nowy rozdział nie będzie wolny od wyzwań, ale miała narzędzia: głos, wybór i partnera, który wreszcie potrafił słuchać. I tak, zakończając wspólnie ten etap, ruszyli ku przyszłości, z rękami splecionymi, z sercami pełnymi nadziei i z pewnością, że prawdziwa miłość to nie jednostronne poświęcenie, lecz wspólna podróż ku wzajemnemu szacunkowi i równouprawnieniu.